Drodzy widzowie, z powodu tych wyników pod tymi filmami jestem mega, mega zadowolony. To jest coś pięknego. Przyznam wam, że pod moimi zwykłymi filmami też podejmijcie się i zostawcie suba, lajka, tak samo komentarze, bo bardzo bym chciał, żebyście zostawili. Tak samo mam Minecrafta Java Edition na komputerze, więc naprawdę spoko. Te wyświetlenia dla mnie robią wrażenie, naprawdę, ale łapki w górę nie. Więc postarajcie się, bo patrzcie, ile tu jest wyświetleń, a ile łapek w górę pod filmem Budzik do szkoły. To jest mega dziwne. I tak samo pod płyta muzyczna.
To jest ta płyta. Lepiej tego nie odtwarzać. Tak naprawdę to się nazywa płyta muzyczna.
Właśnie napuszczałem ten filmik na takim jednym moim serwerze, gdzie grają ze mną koledzy na komputerze, mam co najważniejsze Java. I tak samo można powiedzieć, że nawet super e, się ma takich widzów, którzy tyle subskrypcji zostawiają, bo subskrypcji mam już praktycznie tylko i wyłącznie sto siedemdziesiąt trzy. I tak samo wiem, że stać was na to, żeby praktycznie w ogóle y, zrobić mi praktycznie tyle y, subskrypcji, co jest pod filmem mem. dwadzieścia sześć tysięcy wyświetleń, dwadzieścia sześć tysięcy oglądających, <coughs> a praktycznie można powiedzieć tysiąc łapek w górę. Czyli pod każdym filmem tysiąc łapek w górę, czyli takie plus tysiąc. To by było coś pięknego. I naprawdę, pod filmami moimi ten y, film, film on, o tytule mem zdobył najwięcej łapek w górę. Można powiedzieć, że jeśli uda wam po, się, po tym najnowszym filmie dobić praktycznie, do, dobić praktycznie pięć tysięcy łapek w górę, to, na, to nas, rozumiem. Nagram dla was materiał z Minecrafta trzydziestopięciominutowy. Wy to sobie wyobrażacie? I nagram takie dwa. I dzisiaj miałem nagrać dwa odcinki, tylko że ten godzinny jeden mi nie wyszedł. Miałem go, przes miałem go przesłać, ale wyszedł nie tak, jak chciałem. I bardzo was za to przepraszam. Eee, starałem się nad tym tyle czasu, ale mm, no jednak pomyślałem, że muszę zacząć od nowa. <clears throat> Tylko dlatego nie dość, że jestem trochę chory, to też was przepraszam i przepraszam za długą przerwę na kanale. Naprawdę. Mm, aż źle mi się to mówi, niedobrze mi się robi. Ale na temat mojego kanału jestem bardzo zadowolony. Nie dość, że praktycznie ten film, czyli praktycznie, czyli praktycznie film pod tytułem mem, robi mi wrażenie. Mówię wam. To jest coś pięknego. Dwa tygodnie temu i tym bardziej, że dziesięć komentarzy, więc teraz z miłą chęcią je sobie sprawdzimy.
Tutaj patrzcie ten. Żadna prawda, nie żadne kradniesz filmiki, Olek. Ja ci teraz odpiszę, chłopie, to się posikasz, dobra. Weźmy ten. No i widzicie, odpisałem na tego gościa i teraz w końcu ten. Ale tak czy siak podoba mi się y, każdy możliwy wynik pod każdymi tymi. Więc ja tak samo sprawdzam komentarze. Y, no i jak zwykle ten gościu zawsze odpisuje. A, no ja jestem wkurzony. Odpisałem mu i tak, że go lubię, ale no co z tego. W końcu ten film już trwa cztery minuty, więc na pewno to nie będzie filmik shorts. Ale będę nagrywał trzyminutowe filmy, e, kiedy będę miał czas. Będę po prostu nagrywał, kiedy mam tylko i wyłącznie czas, bo w większości to nie mam czasu, bo lekcje i takie inne przesyłają co chwilę i tam nie ma w ogóle co nagrać. Nie dość, że przełamałem szlaban, tylko nic o tym nie mówcie, tacie. Dobra, okej. Więc tak czy siak, nie wiem skąd on wie, że się nazywam Olek. Nie wiem, może sprawdzę na tym moim głównym filmie, bo zawsze na nim y, y, mówiłem chyba, że ten. Co okej. Okay. Mi tam mówi, kradniesz filmiki. Ty kradniesz.
Cześć, wita Cześć, witajcie w dzisiejszym shorcie. Opowiem wam o moim kanale. Nazywa on się Dwerten trzy tysiące sześćset dwadzieścia. Jeśli jesteś no, nowa bądź nowy, to wpadaj na niego, zasubskrybuj, zostaw lajka. Dzięki.
No i widzicie, y, nie mówiłem swojego, ale skąd on mnie zna? Tutaj praktycznie y, ten, nic nie mówiłem, że jestem Olek, mm, ale można powiedzieć, że ten. Skąd on pytanie mnie zna? Ja nic nie mówiłem. Nie wiem, może na tym filmie.
Cześć, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Jak zawsze będziemy nagrywali coś takiego. Temu było mi miło. To co najważniejsze, napisz jakiś komentarz mm, o tym materiale bądź coś innego. Ale więc przecież jak już jesteśmy w całym naszym filmie, spać i wracamy do odcinka.
E, dobra widzowie, więc ja już się dosłownie przespałam, wróciłem do domku. Nie, nie mówcie, że się tam teleportnąłem. Ja po prostu sobie do domku wróciłem. Więc w takim razie żelaza miałam, miałam dosyć dużo, miałam go czterdzieści ileś, ale zmarnowałam sobie to wszystko na piękne moje kowadełko i nazwałam jedną kałamarnicę Squid. No ale zapomnijcie, że wiecie. Pa, pamiętajcie o tym, że ja poluję na takie o, tylko że z trójzębami. To jakby co, jak gdzieś zauważycie, to piszcie w komentarzach. To ja takich poubijam. W takim razie tutaj już moje plomy prawie urosły. Przedstawię wam najpierw mój domek. To jest mój pierwszy domek, który sobie zbudowałem. Ma piorunochrony, miedzi to ma po prostu chyba ze sto tam w skrzyniach. Wygląda to tak od tyłu. W sumie strych to tam się nie przejmujcie strychem, bo tam nie ma nic ciekawego. Po prostu pustka. No i mogę wam powiedzieć, że tutaj budowałam piwnicę, która jest totalnie pustką. Bo jak widzicie, yy, budowanie tego zajmie mi pięć lat. Jednak będę musiał tą piwnicę zabudować czymś. O, jest, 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 jest. Jest, jest, widzowie, jest, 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 jest. S, sta, mo, mam to? Nie. W końcu raz y, miałam takiego dziwnego spawna. O, przecież pokażę wam właśnie, a właśnie, miałam wam pokazać mojego spawna, o ile tylko wiem, gdzie znajduje się mój squid. A tutaj? <laughs> Zbugował. O, właśnie. To jest mój squid. No i patrz, on się nazywa Squid. Napiszcie w-, widzowie w komentarzach, czy źle napisałem squid, czy coś takiego. Jakby co, to są sadzonki ym, melona. <laughs> Arbuza. Bo pamiętam, że będziemy już dobijali subiki yy, i łapek w górę na dzisiejszy challenge. Dwa, w dwadzieścia cztery godziny dobijcie.
Nie wiem, praktycznie nic tu nie znalazłem. Posiedziałem chwilkę cicho, abyście posłuchali, ale ja nie wiem, dajcie znać w komentarzach, gdzie, jeśli coś przeoczyłem. Więc teraz to widzimy się w następnym mm, filmie. Wiem, że was stać, aby zostawić tyle subskrypcji, ile jest wyświetleń pod filmem mem. I tyle łapek w górę pod każdym filmem, pod którym jest filmem mem. Więc dobra, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!